Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Konsolowy Fan. A dzisiaj takie małe zakupy z Lombardu, bo jest sobota. No i miałem okazję podjechać, zobaczyć, czy jest coś nowego. O dziwo, trochę się zaskoczyłem, bo tak jak zawsze mówiłem, że ostatnie czasy była straszna bieda, jeśli chodzi o gry ogólnie na konsolę. To tym razem się zaskoczyłem, bo były tylko dwie gry na Xboxa One, które już no mam. No i nie było nic na PS4 ani na inne konsole, czy Xbox 360, też straszna bieda, zero. Ale na PlayStation 3 były takie dwie sterty, może po, no nie wiem, po 20 gier każda, no to tam gdzieś około 40, może nawet i 50 gier. Co mnie mega zaskoczyło, bo jeśli chodzi o moją miejscowość, no to rzadko to się zdarza. A ja kupiłem, wybrałem sobie 9 giereczek. Powiem Wam szczerze, że chyba niektóre nawet i mam, ale i tak postanowiłem je kupić, no bo no wydawało mi się, że się opłaca i jak to mówią, niech to będą w kolekcji, być może kiedyś trafią na konkurs takie podwójne, ale to jeszcze sobie zobaczymy. Ale dobra, pierwszą giereczką, jaką dzisiaj wyrwałem w Lombardzie, jest Call of Duty Modern Warfare trójeczka. Giereczka kosztowała mnie 15 zł. Okładka, wszystko po polsku, to myślę, że i giereczka będzie po polsku. Powiem Wam szczerze, płyty w eleganckim stanie, może tam widać ślady palcy, ale jakiś konkretnych rys, czy nawet minimalnych rys, to tak nie bardzo. Więc no moim zdaniem fajne wyrywy, w fajnym stanie. To jest, poczekajcie, bo nie mogę teraz zamknąć, nie wiem, o co chodzi. Dobra, jest. No to będzie Call of Duty Modern Warfare trójeczka. Kolejna gra to jest, powiem Wam szczerze, żebym teraz jakiegoś błędu nie walnął, ale wiecie, jak to u mnie jest właśnie z tymi tytułami. Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 3 Full coś tam, coś tam, cena zasłania. <laughs> Tak to się mniej więcej prezentuje. Jeszcze tego tytułu akurat nie mam. Nawet nie wiedziałem kompletnie, co to jest. Nigdy wcześniej chyba się z tą giereczką nie spotkałem. Ale zaciekawiło mnie z tego względu. Ona akurat kosztowała 19 zł. Ale są tu takie różne bajery. Coś takiego.
Coś takiego. Takie fajne arciki bym to nazwał, czy o, coś takiego. Teraz nie wiem, czy już to pokazywałem. Tu mamy coś takiego. No i to. No i wydawało mi się, że właśnie fajny taki bajerek. No a giereczka za 19 zł. Tu już mamy książeczkę. Książeczka taka pospolita, bym powiedział. No i tak wygląda właśnie komplecik. No i tutaj mamy cenę właśnie 19 zł. Nie wiem, po ile to stoi, czy to ma jakąś wartość, czy jest nawet warte te 19 zł, ale podobał mi się ten komplecik, więc no nie zwracałem uwagi, czy to kosztuje 19, czy tam 15, żeby jak najtaniej to wyszło. Mamy też Mass Effect trójeczkę. Giereczka też 15 zł. Pudełko wam powiem, że w idealnym stanie, ładne. Tutaj tak się prezentuje tył. No i tu chyba, jeśli dobrze pamiętam, też jest książeczka. No i płytka. Więc można to uznać jako komplecik. I najdroższa gra chyba to była właśnie ta za 19 zł. No i mamy kolejną grę na PlayStation 3, Tomb Raider. I powiem wam szczerze, chyba nawet mam tą giereczkę. Kiedyś dałem za nią, no na pewno więcej niż 15 zł. A w Lombardzie, jak widzicie, właśnie cena 15. No i tutaj jest też pełen komplecik. Płytka, tak jak mówię, popalcowana, ale bez żadnych jakichś większych rysek, więc 100% sprawne. No i 15 zł, więc myślę, że cena dobra. Nie wiem, jak to tam się teraz ma, jeśli chodzi o ceny w internecie. Dragon Age 2. Gra też za 15 zł. I powiem wam szczerze, te pudełko jest dosyć ciężkie. Zobaczymy sobie wewnątrz. Mamy płytkę. No i tu jest książeczka już chyba taka bardziej solidna. Tylko o, mniej więcej tak to się prezentuje. Tam jakieś może z biedą dwa screeny z gry były. I nic poza tym później same napisy. No i tu mamy jakieś, co to jest, jakaś ulotka z jakimś kodzikiem, pewnie już niedziałający.
To był Dragon Age 2. Kolejna gra na PlayStation 3. Jest to Dead Space trójeczka. Gierka też za 15. Tak się prezentuje tył pudełka i tutaj mamy tylko chyba jakąś ulotkę, reklamę i coś tam jeszcze. Więc nie ma tam jakiejś takiej typowej książeczki. Płytka prezentuje się w ten sposób. Musicie mi wierzyć, bo nie wiem, jak na nagraniu wyjdzie, bo nagrywam właśnie GoPro, a w warunkach domowych no to szału te nagrania nie robią. Na dworze jest o multum bardziej to wszystko wyraźne i ładniejsze. No i to jest Dead Space 3. Jeśli ktoś zapyta, czy nie przeszkadza mi to, że to są Essential albo coś, to powiem wam szczerze, że no nie, nie przeszkadza mi to. Ważne, że jest gierka, a pudełeczko, nie wiem, czy tu widzicie, w wersji Essential mam troszkę więcej i jakoś to kompletnie mi nie wadzi. Tutaj mamy, co to jest? Dark Void. Jeśli czytam z błędem, to sorry, ale widzicie na pudełeczku tytuł. Wiecie, jak to u mnie z tym właśnie angielskim. Jeśli chodzi o gierkę, to też kompletnie nie wiem, co to jest. Pierwszy raz widzę ten tytuł. To jest za 15, więc pomyślałem sobie, że wezmę, bo drugiej takiej okazji może u mnie nie być, bo znowu może przyjść taka bieda, że przez długi czas nic nie będzie ciekawego w tym lombardzie. Tak się prezentuje płytka. No i tu mamy właśnie książeczkę, tu już chyba o wiele ciekawsza jest, czy akurat trafiłem na jakieś screeny z gry. O, tu mamy jakiś obrazek już na wstępie. O, tu też. No to już wam powiem, że ta książeczka jest o wiele ciekawsza od pozostałych. Tu już takie sterowanie. Tu mamy opis, menu, tu jakieś pauzę menu, nawigacja. No powiem wam, że ta książeczka już jest ciekawsza od pozostałych. Troszkę tych rysunków tu jest, światło się odbija przez okno, ale myślę, że dobrze to wygląda. Tu mamy Capcom Europe.com. Ciekawe, czy ta strona jeszcze istnieje. No i to była kolejna gra. No i teraz mamy właśnie takie giereczki, które podejrzewam, że już mam w kolekcji, ale jeśli chodzi o Lego, to i tak biorę, bo jak za te pieniądze, 15 zł, wydaje mi się, że cena jest no bardzo dobra. Lego Marvel Super Heroes. I powiem wam szczerze, któreś Lego, bo jeszcze jedne kupiłem, są dwie płytki w pudełku.
I tutaj macie 15, żeby nie było. Tu pudełeczko też w języku polskim. I mamy pełne kompleciki z książeczkami. Tu jest, o widzicie, jest Batman 3. Tego Batmana już mam w swojej kolekcji w pudełku. I tu mamy Lego Super Heroes. No i można powiedzieć tak, że Batman trójeczka Gotham trafił mi się za friko. No tylko tyle, że właśnie nie ma pudełka z okładką. No ale tą grę już mam w swojej kolekcji, więc jakoś mi to nie przeszkadza, a płytka zawsze jakaś w zapasie się przyda. To by było Marvel Super Heroes Lego. No i kolejne Lego, które być może też mam, ale głowy nie dam. Musiałbym sobie sprawdzić półeczkę z grami na PlayStation 3, a trochę tego jest, bo tutaj jest cały taki regał na podwójnie już poukładane. No i tutaj jest całość też właśnie PS3. Jeśli ktoś oglądał wcześniej moje filmy z pokoju, z update'u, może sobie tam luknąć. Ja wam nawet mogę podlinkować, jeśli ktoś jeszcze nie widział tego filmu. I tam możecie sobie zobaczyć mniej więcej, jak te moje kolekcje wyglądają. No i tu mamy właśnie Gwiezdne Wojny, Przebudzenie Mocy, Lego. No i też za 15 zł myślę, że się opłaci, chociaż mówię, dawno nie zapoznawałem się z żadnymi cenami, jeśli chodzi o ceny internetowe. Ale w moim mieście za te gierki po 15 zł, co jest drugi Lombard i ta gra potrafi kosztować powiedzmy z 4 dychy. Więc no w tym Lombardzie akurat gdzie ja chodzę, to moim zdaniem bardzo się opłaca właśnie zakup tych gier. No i tu mamy przygodę w Galaktyce, też jest po polsku, tam kilka zdań. No i też jest komplecik. Tu jest właśnie jakaś reklama. No i tam mamy książeczkę. Więc jest komplet. Płytka prezentuje się w ten sposób. No i tak jak mówiłem wcześniej, jestem mega zadowolony, że te pudełeczka są właśnie w bardzo dobrym stanie, jeśli chodzi o ten Lombard. Bo zdarzało się, że bywały gorsze jakieś tutaj porysowane, a tu jest folia, powiedziałbym, jak nowa. Więc no jestem mega zadowolony, jeśli chodzi o dzisiejsze zakupy, o to, co mnie właśnie spotkało w tym Lombardzie. Mega zaskoczenie. Myślę, że za jakiś czas też tam wpadnę. Nie wiem, u mnie w mieście chyba nie ma jakichś tam zapaleńców, jeśli chodzi o kupywanie gier.
w tym Lombardzie, więc można czasem trafić na fajne gierki. Wydaje mi się, że w fajnych cenach, ale to tak jak mówię, musiałbym sobie teraz porównać jakieś ceny z neta i zobaczyć, jak to wygląda, bo brakuje czasu, żeby to ogarnąć i sobie porównać, a wpadłem po prostu powiem wam z ciekawości do tego Lombardu, byłem przejazdem właśnie w mieście. No i taki w sumie byłem nastawiony, że nic ciekawego nie będzie, jakieś fifki może czternastki czy tam piętnastki, trzynastki, to tam zawsze tego było i nic poza tym, ale dzisiaj mega zaskoczenie pozytywne. Tytuły, powiem wam szczerze, takie, no, które mi się widzą. Są też takie, które kompletnie nie znam, jak te właśnie Naruto, no i ten Dark coś tam, <laughs> co wam właśnie wcześniej pokazywałem. To co, to by było wszystko w tym odcinku. Jeśli wpadłeś, to wielki szacun, dzięki. No i co, trzymajcie się, widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!